Witam wszystkich. Na pewno każdy z nas ma wśród swoich znajomych ludzi, którzy są za tak zwanym wyborem. Za tak zwanym wyborem, by matka miała prawo zabić swoje nienarodzone dziecko. Dlatego bardzo dobrze zrobimy, jeśli skupimy się nad fragmentem, który mówi o zabiciu dziecka w łonie matki, ponieważ w Biblii jest właśnie taki przykład. Problem jest w tym, że zarówno Biblia Tysiąclecia, jak i Biblia Warszawska źle przetłumaczyła ten fragment, więc musimy sobie go tutaj ładnie wyjaśnić. Otwórzmy nasze Biblię na Księdze Wyjścia, 21 rozdziale i przeczytam wam od 22 wersetu. Tylko pamiętajcie, czytam z Biblii Warszawskiej, która jest źle przetłumaczona, ale najpierw chcę właśnie te złe tłumaczenie przeczytać. Jeżeli dwaj mężowie się biją, a przy tym uderzą kobietę brzemienną, tak że poroni, i to jest ten zły przekład, ale nie poniesie dalszej szkody, to sprawca zapłaci grzywnę, jaką mu wyznaczy mąż tej kobiety, a uiści ją w obecności rozjemców. Jeżeli zaś poniesie dalszą szkodę, to wtedy da życie za życie. Więc słuchajcie, z tego by wynikało, że gdyby dwóch mężczyzn, którzy się biją, uderzyło przy okazji brzemienną kobietę i ta kobieta by zmarła, no to wtedy ten, który ją uderzył, no to też będzie zabity, tak? Życie za życie. Ale jeśli to dziecko zostanie zabite, no to tam trzeba zapłacić tam jakąś karę dla męża tej kobiety. No ale to jest nieprawidłowe przetłumaczenie tego fragmentu. Z tego powodu, jak również i z wielu innych powodów, no nie mogę, słuchajcie, rekomendować wam ani za bardzo Biblii Tysiąclecia, ani Biblii Warszawskiej.
Taka Biblia, która wyszła dosyć niedawno, jest to uwspółcześniona Biblia Gdańska. Oczywiście Biblia Gdańska została przetłumaczona w XVII wieku. Był to moim zdaniem bardzo dobry przekład, no ale wiadomo, język się zmienia, więc bracia postanowili uwspółcześnić ten język. Tak? Zebrała się grupka wierzących i postanowili tak, żeby nasz, słuchajcie, w XXI wieku, żeby nasz język polski tutaj ładnie był dla nas zrozumiały. Więc przeczytam wam ten sam fragment, ale z uwspółcześnionej Biblii Gdańskiej. Jeśli mężczyźni się pokłócą i uderzą kobietę brzemienną tak, że wyjdzie z niej płód. Tu nie jest napisane, że porodzi w języku hebrajskim. Tam jest napisane tak, że wyjdzie z niej płód. Jednak bez żadnej szkody to musi ponieść karę, jaką nałoży na niego mąż tej kobiety, a da według uznania sędziów. No to jest logiczne, tak, że będzie przedwczesne, jeśli będzie przedwczesny poród, no dziecko urodzi się zdrowe, no ale wiadomo, jest to niekorzystne dla dziecka, jeśli urodzi się zbyt wcześnie, bo po to jest te 9 miesięcy, żeby dziecko się odpowiednio rozwinęło, żeby miało odpowiedni tam system immunologiczny i tak dalej. Więc ci mężczyźni, którzy uderzyli tą kobietę, będą musieli zapłacić za to karę. No, werset 23. Jeśli jednak dojdzie do szkody, wtedy da życie za życie. Więc tutaj jest mowa o szkodzie. Tu nie jest mowa o tym, że kobieta tylko zmarła. Tu jest mowa ogólnie o szkodzie. Jeśli dziecko zmarło lub zostało poważnie uszkodzone, albo jeśli kobieta została uszkodzona, no to wtedy jest, słuchajcie, życie za życie. Czyli takie są twarde, starotestamentowe zasady, które nam pokazują, no teraz to już tak raczej nie stosujemy kary śmierci, tak, we współczesnych społeczeństwach, ale to nam pokazuje, że życie ludzkie jest cenne w oczach Boga i powinno być również cenne w oczach sądów.
Wszelkie tutaj zabójstwa dzieci, niezależnie czy już urodzonych, czy nieurodzonych, powinny być bardzo, bardzo srogo karane. A teraz chciałbym Was tak zszokować fragmentem wypowiedzi Donalda Trumpa, który odniósł się do właśnie polityki partii demokratów w Ameryce. No, jak wiemy, Joe Biden i Kamala Harris teraz są prezydentem i wiceprezydentem Stanów Zjednoczonych. Są to osoby bardzo, bardzo proaborcyjne i nie tylko. Zobaczycie zaraz coś naprawdę bardzo wstrząsającego. Donald Trump mówi: demokraci agresywnie naciskają na późną aborcję, pozwalającą na wyrywanie dzieci z łona matki aż do momentu narodzin. Urodziło się dziecko, pięknie je otulasz i rozmawiasz z matką o możliwej egzekucji dziecka. Zobaczcie, mimo że dziecko się urodziło, bo matka zażyczyła sobie aborcję w ostatnim dniu ciąży. Coś niesamowitego, że dziecko już jest gotowe, by wyjść na ten świat, to lekarze, nie wiem, wstrzykują coś, chcą zabić to dziecko. Praktycznie pewna śmierć, ale jakimś cudem dziecko się rodzi, jest już na tym świecie i lekarze podsuwają kobiecie nikczemny plan zabicia tego dziecka. To się, słuchajcie, dzieje we współczesnym, cywilizowanym świecie. Coś niebywałego. Ale tak właśnie było w starożytnych państwach pogańskich. Kiedy dziecko się urodziło, to chcesz je wychować, to wychowujesz, nie chcesz, wyrzucasz na śmietnisko. Później ktoś takie dziecko znalazł, wychował na prostytutkę, na niewolnika, na gladiatora i to było normalne. Ale we współczesnych państwach, które są oświecone Ewangelią, bo słuchajcie, w Ameryce Ewangelia była na niespotykaną skalę głoszona. Ile tam było przebudzeń, ile tam było procent chrześcijan, to każdy może sobie sprawdzić. A teraz po prostu moralność ludzi spada w niesłychanym tempie. Oby inne kraje nie poszły za tym przykładem. No wiemy, że kraje zachodnie też nie są lepsze.
Są pewne światełka w tunelu, szczególnie tam gdzieś daleko, w Azji, na przykład na Filipinach, gdzie aborcja jest całkowicie zakazana, gdzie jest karana więzieniem aborcja. No i słuchajcie, to jest właściwa postawa. No, okej. Omówiliśmy sobie trochę tutaj o aborcji. Pamiętajmy jednak, że moralność bez Ewangelii, bez Chrystusa nie zbawia. Więc oczywiście rozmawiajmy ze swoimi znajomymi, publikujmy na portalach społecznościowych prawdę. Mówmy im, że to jest dziecko. O właśnie, to mi przypomniało o następnym fragmencie z Ewangelii, który mówi, że dziecko w łonie matki to dziecko. To nie jest jakiś zlepek komórek, to jest dziecko. Więc otwórzmy na Ewangelii Łukasza rozdział 1 i takie spotkanie się odbyło Elżbiety z Marią. Ewangelia Łukasza, rozdział 1, werset 41. A gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Marii, poruszyło się dzieciątko w jej łonie i Elżbieta napełniona została Duchem Świętym. Widzicie? Dzieciątko. Nie poruszył się płód, nie poruszył się zlepek komórek, lecz dzieciątko. Jest to hebrajskie słowo brefos, które oznacza po prostu dziecko, które jest w Biblii w innych fragmentach i tam jest normalnie, to jest dziecko. To jest człowiek. Nie można zabijać człowieka. Więc chrześcijanie to wiedzą. Zostaliśmy oświeceni Ewangelią. Wiemy, że zostaliśmy stworzeni na Boży obraz. Ale ludzie wokół nas, którzy nawet mogą twierdzić, że są chrześcijanami, nie znają prawdy czasem. No, myślę, że nie jest tak do końca. Myślę, że wiedzą, że jest to coś złego, ale tłumią prawdę. Tłumią prawdę, za co właśnie ściągają Boży gniew. List do Rzymian mówi 1:18. Albowiem gniew Boży z nieba objawia się przeciwko wszelkiej bezbożności i nieprawości ludzi, którzy przez nieprawość tłumią prawdę. Ci ludzie wiedzą, że jest czymś złym, by zabić własne dziecko.
Oni to wiedzą, ale tak jest zdeprawowane ich serce, że mimo to robią to. I to ściąga gniew Boży. To ściąga potępienie i to ściąga Boży osąd na społeczeństwa. Więc jakiego błogosławieństwa może spodziewać się naród, który morduje miliony, miliony dzieci? A takich narodów jest naprawdę sporo, tak, w Ameryce. Co roku ponad milion dzieci zamordowanych. Więc tak jak powiedział John MacArthur, już jest za późno dla Ameryki. Już tak w takiej bezbożności się utopiła wręcz. Homoseksualizm, małżeństwa homoseksualne, wychowywanie dzieci w takich małżeństwach. No, do czego to wszystko prowadzi? Jezus powiedział, że biada takim ludziom, przez których przychodzi zgorszenie, że lepiej by było zawiesić im kamień młyński u szyi, niż mieliby zgorszyć jedno z tych najmniejszych dzieci. Więc dzielmy się prawdą. Może to uratuje czyjeś ludzkie życie. I też nie zapominajmy o dzieleniu się Ewangelią, bo ona ratuje życie wieczne.